Partner say? Well, Nick's not.
Zatrzymajmy na chwilę tutaj. Nick odpala telewizor, na ekranie którego widnieje coś naprawdę ciekawego. Cała platforma streamingowa, którą widzimy, wizualnie jest odzwierciedleniem Disney plus. Nazwa, a zarazem logo tego streamingu to Hulu Zoo. Jest to odniesienie do platformy Hulu, która stała się częścią Disneya w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku natomiast w prawdziwej aplikacji Disney Plus zamiast kafelka Star możemy spotkać właśnie Hulu. Poniżej mamy kafelki, które również znajdziemy w prawdziwej aplikacji. Disney, Star Wars, Marvel Studios, Pixar oraz National Geographic. Dwa kafelki, których nie ma w Disney Plus, ale są z nim powiązane, to E S P N, które w osiemdziesięciu procentach należy do The Walt Disney Company, oraz Searchlight Pictures, które było zależne od twentieth Century Fox, które z kolei również wykupił Disney. Czas na filmy, pośród których znajduje się serial z uniwersum Gwiezdnych Wojen Andor, musical Hamilton stworzony przez Disneya, sławne Die Hard, czyli Szklana Pułapka, Futuramę, amerykański serial animowany, czy Wodogrzmoty Małe, również od Disneya. Takich i wiele innych szczegółów oraz nawiązań znajdziemy w tym filmie całą masę, a więc omówmy go od początku do końca. Film rozpoczynamy z grubej rury. Po pierwsze, wiadomości w telewizji. Stacja, w której są emitowane, nazywa się Z N N. Ta sama stacja również pojawiła się w pierwszej części Zwierzogrodu i jest to odpowiednik amerykańskiego C N N, stacji telewizyjnej założonej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Chwilę później w tej samej stacji pojawia się nowy burmistrz Zwierzogrodu. Oryginalnie nazywa się Brian Wind Dancer. Zanim stał się burmistrzem, był on aktorem. Jego postać jest nawiązaniem, a raczej odzwierciedleniem Arnolda Schwarzeneggera, czyli przede wszystkim kulturysty, ale również aktora, który postanowił zejść z ekranu i został gubernatorem Kalifornii. Zarówno życiorys, ale też sylwetka burmistrza idealnie odzwierciedlają Schwarzeneggera. Mało tego, w późniejszej części filmu, kiedy burmistrz dociera na imprezę z okazji stulecia Zwierzogrodu, jedna z dziennikarek przedstawia go jako byłą gwiazdę filmu Konian Barbarzyńca. Jest to nawiązanie do filmu Conan Barbarzyńca z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku z Arnoldem Schwarzeneggerem w roli głównej. Tytuł przerobiony na Konian ze względu na to, że burmistrz jest koniem. Zresztą wszystkie nawiązania, jakie znajdują się w Zwierzogrodzie, są przerabiane z nazwy tak, aby umieścić w niej nazwę jakiegoś zwierzaka. Judy i Nick wyruszają na nową misję ratowania miasta i trafiają do portu. Widzimy masę kontenerów, a większość nazw jest oczywiście przerobiona pod nazwy zwierząt. Nas natomiast interesuje konkretnie ta nazwa i logo. Merkt oraz biały duszek na niebieskim tle. Jest to oczywiste nawiązanie do firmy Maersk, jednego z największych na świecie operatorów żeglugi kontenerowej. Podobna nazwa oraz logo białej gwiazdy na niebieskim tle idealnie się wpasowuje. Lecz to, co najciekawsze, znajduje się na samym morzu. Statek widoczny w tle jest odwzorowaniem słynnego Titanica, który zatonął podczas swojego dziewiczego rejsu w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. W późniejszej części filmu na jednej ze ścian również zobaczyć możemy podobiznę Titanica z podpisem Zdobądź bilet na odległe wyspy. Ale zwróćmy uwagę na stroje naszej ekipy. Czapka, którą nosi Nick, ma na sobie loda w kształcie czerwonej łapki na patyku. Nick w pierwszej części wraz ze swoim pomocnikiem kupował jumbo lody i przerabiał je na takie mniejsze właśnie w kształcie czerwonej łapki. Judy z kolei nosi koszulkę z napisem Don't worry, be happy. Pewnie większość z was kojarzy ten zwrot z piosenki Bobby'ego McFerrina wydanej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Natomiast pochodzi on od indyjskiego mistrza duchownego Meher Baby. Wytrych Judy, którym jakimś cudem otwiera wielki zamek kontenera, jest w kształcie czerwonej lokomotywy ze złotymi zdobieniami.
Tak się składa, że jedną z atrakcji w parkach Disneya jest Disneyland Railroad, a ciuchcia, jaka tam występuje, jest w podobnym malowaniu co ten wytrych. Gdyby ktoś nie wiedział, Zwierzogród to film Disneya. Jeden z pracowników zorientował się, że to kontrol i w panice ucieka oszyldowaną furgonetką w jakiś catering. Nas natomiast interesuje numer telefonu osiemset pięćset pięćdziesiąt pięć zero jeden dziewięć dziewięć. Powtarzam to we wszystkich swoich filmach, ale początek osiemset to numer kierunkowy w U S A, który każdy stan lub większe miasto mają inny od siebie. Rzeczywisty numer telefonu zaczyna się dopiero od pięć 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 i to jest największa ciekawostka. Filmy wyprodukowane w Stanach, czy to live action, czy animacje, jeśli pokazują na ekranie numer telefonu, to zawsze zaczyna się on od pięć pięć pięć. Jest to fejkowy, umowny początek numeru, który zaczęto stosować w latach pięćdziesiątych, po tym jak na prawdziwe numery pokazane na ekranie wydzwaniali inni ludzie. W pościg za tą furgonetką nasze duo rusza w tym ciekawym wozie. Jest on całkowicie różowy, a z tyłu ma nawet świński ogon. To oczywiście dlatego, że należy do tego prosiaka. Jego rejestracja to natomiast Hoink. Jest to połączenie dwóch słów. Honk oznaczającego trąbić, co idealnie pasuje do samochodu, oraz oink, które w języku angielskim oznacza dźwięk wydawany przez świnie, coś jak u nas chrum chrum. Kiedy wóz został skonfiskowany, właściciel krzyczy: Hot Rod to konkretny styl, w jakim zostają przerobione konkretne samochody. Bardzo popularny w Ameryce, gdyż nawiązuje do pierwszych modeli amerykańskiego koncernu Ford. W tym świniowozie jest nawet Nitrous Oinkcide, czyli oczywiste odzwierciedlenie Nitrous Oxide, czyli podtlenku azotu używanego jako dopalacz samochodowy. Mówiąc prościej, jest to po prostu nitro. Pościg przeniósł się na ulicę miasta, a podczas przejazdu przez dzielnicę owiec możemy usłyszeć krzyk Wilhelma. Posłuchajcie. Krzyk Wilhelma to popularny filmowy efekt dźwiękowy. Powstał podczas produkcji filmu Odległe Bębny w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Od tamtej pory usłyszeć możemy go w bardzo wielu filmach jako taki mały easter egg. Pozostając jeszcze w salonie fryzjerskim, a raczej u barbera, spójrzmy jeszcze na ten niebiesko-czerwono-biały słupek. Na pewno widzieliście go właśnie u barberów. Nazywa się on Barber Pole, a jego kolorystyka w skrócie wzięła się stąd, że w dawnych czasach fryzjerzy wykonywali drobne zabiegi jak wyrywanie zębów czy choćby pobieranie krwi. Czerwono-biały kolor symbolizuje zakrwawiony opatrunek, natomiast kolor niebieski prawdopodobnie pojawił się w Stanach Zjednoczonych, mając na celu podkreślić narodowy charakter tego symbolu. Cofnijmy się dosłownie o sekundę, nim Judy uderzyła w kontener pełen wełny. Widzimy, że w kinie grany jest Star Trunk. Ten easter egg pojawił się również w pierwszej części i nawiązuje on nazwą do Star Warsów. Zwierzogród to animacja Disneya, natomiast franczyza Star Wars należy do Lucasfilm, które w dwa tysiące dwunastym roku wykupiło właśnie Walt Disney Company. Nick i Judy działają na własną rękę, stąd też pojawia się opancerzona jednostka policyjna pod nazwą S N F R, która każe im spadać i pozwolić profesjonalistom się tym zająć. Ci policjanci są nawiązaniem do SWAT, prawdziwej wyspecjalizowanej jednostki policji w U S A. Rozwinięcie skrótu SWAT to Special Weapons and Tactics, czyli specjalne uzbrojenie i taktyki. Rozwinięcie skrótu S N F R widocznego w Zwierzogrodzie nie jest wyjaśnione, ale dzięki mojemu widzowi Adamowi zrozumiałem, że S N F R może przemycać w sobie zaledwie jedno słowo, czyli sniff bądź sniffer. Gdyż sniff oznacza wąchać, a zwierzaki tropią za pomocą węchu, więc jednostka S N F R to policja tropiąca przestępców. Tuż pod koniec pościgu duo mija znak G N U Jersey, oczywisty odpowiednik New Jersey z U S A. Tak jak wspomniałem, wszystkie nazwy zostały przerobione pod zwierzaki.
Małe robaczki narozrabiały i teraz idą na dywanik do komendanta Bogo. Na ścianie w jego biurze widzimy trzy ciekawe gazety. Pierwsza z nich to The Tusker Times, która nazwą i czcionką nawiązuje do The New York Times, jednego z największych amerykańskich dzienników wychodzącego w Nowym Jorku. Tuż obok niej wisi The Daily Gnus, odpowiednik ponownie nawiązujący czcionką i nazwą, tym razem do Daily Mail, czyli brytyjskiego dziennika wydawanego w Londynie. A tutaj z kolei mamy The Bragstack Tribune, prawdopodobnie odpowiadający Chicago Tribune. Komendant odsyła ich na terapię dla partnerów policyjnych. Na stole za nimi widzimy kubek po kawie z napisem Venti. Jest to nawiązanie do Starbucksa oraz ich nazewnictwa kaw, w tym właśnie Venti, oznaczający w większości krajów ich największą kawę. W pierwszej części Zwierzogrodu Nick trzymał kubek z logiem Starbucksa, więc nic dziwnego, że ponownie pojawiło się nawiązanie do tej firmy. Po spotkaniu Nick zaopatrza się w automacie z napojami. Jednym z nich jest doktor Koala Cola. Jest to połączenie dwóch prawdziwych firm oraz ponownie zwierzaka, koali. Napój ten nazwą nawiązuje bardziej do znanej wszystkim Coca-Coli, natomiast logotypem przypomina doktor Pepper. Nick robi rakietę z marchewkowego Jumbo, przebija się przez ścianę, a naszym oczom ukazuje się... W sumie to nic? W trailerze twórcy na tej ścianie umieścili napis Crash the Bugs w zielonym listku. Było to nawiązanie do Bug's Life, animacji od studia Pixar z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Logo tego filmu oraz czcionka napisu były identyczne, natomiast w samym filmie, nie wiedzieć czemu, easter egg zniknął, a szkoda. Z kolei na komputerze tego małego gryzonia jest naklejka I T, wyglądem łudząco przypominająca logo I B M, amerykańskiej firmy technologicznej. Po sesji Nick przechadza się do domu, a dwójka ziomków z terapii znowu się leje. W tym czasie w tle widzimy logo z napisem Zuniqlo. Jest to odzwierciedleniem Uniqlo, japońskiej marki odzieżowej powstałej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Judy natomiast postanowiła wrócić metrem, a nad jej głową widzimy reklamę linii lotniczych Air Caribou wraz z czerwonym liściem klonu. Nawiązuje to do linii lotniczych Air Canada zarówno nazwą, jak i logo. Nick dociera do domu, a na nas poza Hulu Zoo omawiane na początku czekają jeszcze dwie ciekawostki. Po pierwsze plakat tuż obok drzwi wejściowych. Jest na nim napisane The Roaring Stones i jest to oczywiste nawiązanie do zespołu The Rolling Stones. Natomiast na stoliku leżą płatki, które wyglądają, jakby miały nawiązywać do klasycznych cornflakesów. Przepatrzmy teraz apartament Judy. Najpierw rozmawia ona z rodzicami na telefonie z nadgryzioną marchewką. Chyba każdy domyśla się, że chodzi tutaj o iPhone'a i nadgryzione jabłuszko. Tuż obok leży prawdopodobnie coś, co miało odzwierciedlać z kolei MacBooka. Chwilę później króliczka odpala telewizor, w którym leci program Squill of Fortune, czyli nawiązanie do popularnego programu Koło Fortuny. Następnie, wyszukując coś na komputerze, korzysta z wyszukiwarki Zoogle, oczywista parodia Google, na której znajduje link do filmiku Boberka, którego poznamy później. Sam filmik jednak dostępny jest na platformie YouTube, jednak pisanym jako owca, tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Przykre jest natomiast to, że Gryzelda ma tylko dwa lajki. Przechodzimy do balu na cześć stulecia Zwierzogrodu oraz fatalnych kierowców. Ten żółty samochodzik, który uderzył w zaspę, jest nawiązaniem do marki Volkswagen. Nie tylko logo, ale cały przód samochodu wygląda podobnie do nowych Volkswagenów. I nie jest to kompletnie jakieś tam lekkie nawiązanie, gdyż Volkswagen i Disney stworzyli wspólną kampanię reklamową, która polegała na pokazaniu w Zwierzogrodzie właśnie trzech samochodów Volkswagena, czyli I D trzy, I D cztery oraz I D siedem Tourer. Na imprezie robi się jadka przez pewnego gada, a animacja przelatuje przez kuchnię. Możemy znaleźć w niej nawiązanie do filmu Ratatouille od studia Pixar. Ten mały wkurzony gagatek to Szponder, lew to Linguini, natomiast pod czapką nikt inny jak mały szczurek Remi. Danie, które widzimy na talerzu, to tytułowe Ratatouille. Gary tłumaczy Judy, że to nie oni są ci źli, a tylko próbują odzyskać dobre imię. W tym momencie Nick zapodaje mu cios od tyłu prosto z patelni. Jest to nawiązanie do filmu Zaplątani, stworzonego przez studio Disney i sceny, gdzie Roszpunka powala Flynna takim samym uderzeniem. Jest to idealne nawiązanie, gdyż Gary potrafi się tak samo plątać jak długie włosy blondyny. Plany się krzyżują, na szczęście nasze duo ratuje nikt inny jak Pan B. Pan B to postać dużo lepiej przedstawiona w pierwszej części, natomiast pojawiająca się również tutaj. Jego imię oryginalnie to mister Big, co jest prześmiewcze przez jego wzrost, jednak cała jego postać jest prześmiewczą parodią nikogo innego jak słynnego Vito Corleone. Vito Corleone to główny bohater filmu Ojciec Chrzestny oraz przywódca nowojorskiej mafii. Styl mówienia, garnitur oraz fotel to wszystko nawiązuje do Ojca Chrzestnego. W pierwszej części Nick całował pierścień pana B, co w filmie Ojciec Chrzestny robili jego podwładni. W tej części natomiast zostaje zmuszony do całowania pierścienia jego wnuczki. Przenosimy się do fabryki pana B, gdzie całe stado misiów ubranych w dresy Adidasa tworzą torebki oraz ubrania marki Gnucci. Jest to nawiązanie do włoskiego Gucci, o którym raczej każdy z nas słyszał choć raz. Judy dostaje wizytówkę Gryzeldy, o której już wspomniałem, a jej poczta znajduje się na stronie I H, czyli naszego prawdziwego Yahoo. Przenosimy się do części zwierzogrodu, gdzie mieszkają gady. Na jednym z budynków widzimy szyld Ariel's Grotto. Jest to nawiązanie do animacji Mała Syrenka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, stworzonej również przez Disneya. Ariel's Grotto odnosi się do sekretnej jaskini, gdzie Ariel gromadzi swoje skarby. Tuż obok wisi szyld Hooks, przynęta i sprzęt. Kapitan Hook, a po polsku Kapitan Hak, to główny antagonista w filmie Piotruś Pan z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, również stworzonego przez Disneya. Wchodzimy do baru, gdzie jeden z grajków ma na sobie koszulkę wraz z logo Crocs. I nie jest to żadne odzwierciedlenie, jest to jeden do jeden prawdziwe logo i nazwa Crocs, firmy zajmującej się obuwiem, ale głównie znani są z tych wyśmienitych klapeczków. Na barze serwują Bug Light, to z kolei nawiązuje do prawdziwego Bud Light, marki amerykańskiego piwa. Jest również mister Toads, kolejne nawiązanie do piwa z uśmiechniętą żabą, tym razem bez zmiany nazwy czy logo. Nick, przechadzając się po barze, nadepnął na ogon pewnej jaszczurki, a ten z kolei odpadł. Nie jest to nic nadzwyczajnego, ponieważ wiele jaszczurek gubi swój ogon w ramach mechanizmu zwanego autotomia, czyli po prostu w sytuacji zagrożenia. Lisy zjadają niektóre jaszczurki, więc Nick jest zagrożeniem, co sprawia, że odpadnięcie ogona ma sens. No, gdyby nie fakt, że ta pani nie wygląda na przerażoną, a bardziej napaloną na rudego liska. Rozpoczyna się pościg, a w drugiej części wraca Dan Łasica, który ponownie jak w pierwszej części sprzedaje podróbki filmów. Tym razem znajdziemy u niego Indiana Jones i Świątynia Zagłady. Film wypuściło Lucasfilm, które jak wiemy Disney przejął. Obok ponownie Zaplątani jak w pierwszej części, tylko tym razem live action oraz Kraina Lodu, część już dwunasta. Judy i Nick trafiają do opuszczonej posiadłości dla nowożeńców. Na jednej ze ścian widzimy gazetę The Sahara Chronicle. Jest to mocne dopracowanie szczegółów przez twórców, ponieważ gazeta ta odpowiada The Daily Chronicle, czyli gazecie, która w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku przeszła rebranding i z nazwy usunięto D. Gary kolekcjonuje tutaj zapiski gazet sprzed praktycznie wieku, aby udowodnić, kto wymyślił zwierzogród, więc te gazety są naprawdę stare. Na tyle stare, by mogły być wydawane przed tysiąc dziewięćset trzydziestym rokiem.
Gryzelda i Nick trafiają do więzienia, z którego chwilę później uciekają. Podczas ucieczki przechodzą obok dziwnej celi, która zamiast krat ma szkło z wyciętymi otworami. Scena ta jest nawiązaniem do Milczenia owiec oraz pierwszego spotkania Hannibala z agentką Starling. Twórcy w wywiadzie przyznali, że scena miała początkowo trwać cztery minuty i być kopią sceny wraz z dialogami jeden do jeden, jednak uznali, że przez tak długi dialog młodzi widzowie stracą zainteresowanie. Wszyscy są już na zewnątrz, a do zabawy dołącza Flash. Jest to leniwiec pracujący w Wydziale Komunikacji, który we wszystkim co robi jest turbowolny. Jego imię i zachowanie ma podwójne znaczenie. Flash to superbohater z uniwersum D C Comics, którego supermoc to szybkość. Disney posiada prawa do Marvela, czyli bezpośredniego konkurenta D C. Nazywając turbowolną postać imieniem ich najszybszego superbohatera, Disney śmieje się z D C. Ale kiedy Flash wsiada do samochodu, nawet Dominic Toretto mu nie podskoczy, co też zdradzają jego rejestrację F S T N M L. Jest to skrót od Fast Animal, czyli szybki zwierzak. Nick potrzebuje pomocy od Pazuriana. Ten pogania więc policyjnego informatyka i zasiada przy jego komputerze. Na jednej z karteczek przyczepionych do monitora widzimy napis Nie ma jak w sto dwadzieścia siedem kropka zero kropka zero kropka jeden. sto dwadzieścia siedem zero zero jeden to adres localhost przypisywany twojemu własnemu komputerowi, więc napis ten to informatyczny żarcik i nawiązanie do przysłowia nie ma jak w domu. Po wpisaniu hasła do komputera wyświetla się znana nam wszystkim captcha, która ma za zadanie potwierdzić, że jesteśmy ludźmi, a nie robotami. Informatyk policyjny to mysz, a więc jej zadaniem jest z pomiędzy przedstawionych zdjęć wybrać tylko ser. Rysiowiecki okazuje się parówą i ucieka w stronę latarni, aby zniszczyć prawdziwy dokument patentowy. Aby się tam dostać, musi przedostać się przez pewien labirynt. Scena ta od początku nawiązuje do Lśnienia, w którym to tak samo jak Rysiowiecki, postać grana przez Jacka Nicholsona przedziera się przez labirynt w kłębach śniegu. Zarówno w Lśnieniu, jak i w Zwierzogrodzie została użyta ta sama muzyka. To, jak postać kuleje, czy jej wyraz twarzy, to również jest kopią jeden do jeden. Królik i Lis ponownie ratują miasto, a w dzielnicy Shipshire widzimy baner z reklamą Miniso. Miniso to prawdziwa sieć sklepów oferująca różnego rodzaju artykuły gospodarstwa domowego, ale też w dużej mierze zabawki. Marka ta, jak Volkswagen, została umieszczona w filmie pod oryginalnym logiem i nazwą ze względu na współpracę. Twórcy umieszczali easter eggi aż do samego końca, gdyż nawet w napisach końcowych możemy znaleźć choćby ten keyboard firmy Casio. Jest to nawiązanie do keyboardów od prawdziwej firmy Casio. I już na sam koniec widzimy oficera Pazuriana na ekranie telefonu w aplikacji do nagrywania siebie kamerką. Ten pasek z emotkami oraz żółty kolor są oczywistym nawiązaniem do znanego nam Snapchata.